Mamy koniec lata i szukaliśmy pomysłu, jak to lato zakończyć. Można koncertem, nie wiem, żegnaj lato na rok. A wymyśliliśmy formułę, że pożegnamy ze spieczonymi słońcem, żeby potem piec pyry, a więc pieczone ziemniaki, pieczone bliźniaki. Zabawa językowa, tak naprawdę dobra zabawa na pożegnanie lata.
Co roku rozpoczynamy zawsze tą częścią pierwszą, która ma miejsce i odbywa się na Placu Wolności. W tym roku była pewna drobna zmiana, ponieważ zadział się nowy element, bitwa na dwie patelnie z udziałem uczestników master, programu MasterChefa znanego, czyli programu kulinarnego. Jak Państwo mieliście okazję zobaczyć, patelnie były autentycznie duże. Sądzę, że wszystkim na pewno smakowało.
Z kolei w sumie jesteśmy już pierwszy, trzeci, trzeci raz, tak. Także no, jesteśmy bardzo zadowoleni, bo rzadko się spotyka taką imprezę, nie? Właśnie.
Bawimy cię.
No a w co?
M autami.
Coś jeszcze?
Doramy radem. Jeździmy rowerami.
Zdarzało się zamienić w trakcie zajęć. Wróciła jedna, wróciła ta sama, <laughs> także, ale nie było dużo takich sytuacji. Raczej wykorzystujemy to, że jesteśmy takie same obok siebie niż osobno.
sto siedemnaście par, w ubiegłym roku sto dwie pary, ale co nas bardzo cieszy, to to, że jedna trzecia z tych par to są nowe pary, czyli to świadczy o tym, że ten Dzień Spieczonego Bliźniaka, jak myśmy go nazwali dwadzieścia jeden lat temu, w zasadzie to tutaj koledzy z Miejskiego Centrum Kultury wymyślili taką oto nazwę, czyli to jeszcze, czy nadal się no, trzyma mocno.
Mieliśmy nieraz taki przypadek, że jeden wyszedł, drugi przyszedł. No i później zobaczyli, jak to tutaj siedział, teraz tam siedzi, ale jak zobaczyli nas dwoje, o kurde, to, to są bliźniacy. Jesteśmy znani nie tylko w Polsce, znani jesteśmy w Europie, ja jestem znany w Ameryce nawet, z moich podróży rowerowych po Europie. Także jest to impreza w Czarnkowie, to jest super wspaniała, to jest, jak to się mówi, zawrót głowy, jak się zobaczy tyle bliźniaków. Naprawdę, to jest wspaniała impreza i ja dziękuję wszystkim, wszystkim organizatorom, ci, którzy się przyczynili do tej imprezy. Życzymy naprawdę dużo wytrwałości, zdrowia.
Jest bardzo fajnie i fajnie też właśnie poznać innych bliźniaków.
Uważam, że to jest coś bardzo ciekawego, ponieważ możemy zobaczyć inne bliźniaki, porozmawiać z rodzicami, wymienić się doświadczeniami.
Mogę przede wszystkim ze swojej strony w tym momencie powiedzieć, że jestem bardzo usatysfakcjonowany, że tylu tych bliźnia, bliźniaków się do nas zjawiło. To świadczy o tym, że ta impreza ma sens swego istnienia, tylko będziemy no musieli myśleć, jak ją ewentualnie ozdobić, to co powiedziałem wcześniej. Wszystkim bardzo serdecznie dziękuję, że pamiętają o Czarnkowie, promują go, bo to wiemy o tym wszyscy. No i zapraszamy za rok.
Wesołe miasteczka, cateringi, no i te przewrotne, pieczone pyry w ognisku na zakończenie. No i artyści, którzy też są jakimś lepem. Kto tu u nas jeszcze nie grał, tak? Kto tu u nas nie śpiewał? Staramy się raczej, przypominam sobie szybko, ale nie, nie powtarzamy tych dużych nazwisk z polskiej estrady. No i trafiło na Margaret.
Dobra, Czarnków, do góry!